Ponieważ Ełcki Uniwersytet Trzeciego Wieku obchodzi dziś, w tym roku dziesięciolecie swojego istnienia, więc padł taki pomysł, aby na tą okoliczność posadzić właśnie 10 drzew, które byłyby takim znakiem czasu, miejsca dla tak ważnego wydarzenia dla nas oraz chcemy po sobie pozostawić jakiś po prostu trwały ślad, nie? A prócz tych drzew zamierzamy pod jednym z nich zostawić kapsułę czasu, która by przyszłym pokoleniom ewentualnym opowiedziała o naszej historii, o historii tego projektu, nie w ogóle o działalności seniorów, zwłaszcza Uniwersytetu Trzeciego tutaj w naszym mieście, nie?
Nie potrzebuję.
Do tego naszego projektu zaprosiliśmy przedszkolaki. Po prostu, żeby przez ten projekt uświadomić im rolę drzew w przyrodzie, na czym polega ochrona środowiska. Chcemy, żeby one potem kontynuowały tą naszą ideę dbania o przyrodę, o ochronę środowiska naturalnego człowieka.
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda.
Ten projekt nasz bardzo rodził się w ciężkich bólach z tego względu, że przekroczył nasze możliwości finansowe. Żeśmy się nie spodziewali, że to jest tak kosztowny projekt, dlatego jedna z naszych koleżanek wymyśliła taką rzecz, po prostu zrzutkę, tą popularną taką na portalu społecznościowym. I ta zrzutka przeszła nasze najśmielsze oczekiwania, bo nawet nie spodziewaliśmy się, że tyle osób po prostu nas wesprze, studenci, rodziny naszych studentów, w ogóle obce osoby, nie?
W moim ogródeczku rośnie rozmaryn, powiedz mi, Maniusiu, kto cię omamił. Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się w moim sercu tak zakochały. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
18 października w Ełckim Centrum Kultury o godzinie 14 zaczynamy oficjalną część. Będzie dużo zaproszonych gości. No, mam nadzieję, że również dołączą do nas prócz studentów mieszkańcy miasta.
I będzie też występ artystyczny. Pierwszy raz wystąpią studenci uniwersytetu, wystąpi chór uniwersytecki, który oprócz Gaudeamus zaśpiewa piosenki lata 20., lata 30. No i oczywiście studentki też zatańczą taniec w kręgu. Taniec w kręgu to są takie tańce narodowe, nie? Także no, będzie się działo, a wieczorem będzie uroczysta kolacja. Chciałam powiedzieć, że jestem faktycznie pod wrażeniem. No mam nadzieję, że dożyję <laughs> tego momentu, jak ten platan obrodzi owoce, bo ma piękne.
Mam, dzieci widziały owoce, mamy w przedszkolu, tak? Gdzie?
Basiu, a pamiętasz, my w Grecji siedzieliśmy pod takim... No to są przepiękne drzewa, to są drzewa długowieczne.
Jak seniorzy.
No tak, tak jak seniorzy, oczywiście, że tak. No mamy nadzieję, że będą służyły społeczeństwu, nie? A jak wiemy, drzewa, no przecież, cóż, oczyszczają powietrze, produkują tlen, tak? Nawet łagodzą stres.
Najbardziej łobuzował, dał się najbardziej do kopania.
Nie da rady.
Poczekaj, bo żeby nie uderzył.